Gosiu, jak to jest być gwiazdą dobroczynności?
Wiesz co, to jest być gwiazdą dobroczynności to zobowiązuje i można powiedzieć, że to taki troszeczkę ciężar, ale tą dobroczynnością nie zajmuję się od dzisiaj, a nie od wczoraj, tylko tak naprawdę od 7 lat. Jestem związana z Fundacją Dr. Clown i jest to dla mnie bardzo ważne. Myślę, że każdy, kto miał okazję i styczność z wolontariuszami, zawsze mówi o tym, jak to dawało im radość i otuchę w tych trudnych chwilach, które były dla nich bez wątpienia chwile, jakie spędzili z dziećmi w szpitalu. I to tym bardziej świadczy o tym, że jak ludzie potrzebują tej terapii, terapii śmiechem. Więc no nie od dzisiaj wiemy, że śmiech to zdrowie. I rzeczywiście <clears throat> takie pozytywne myślenie, odciągnięcie uwagi od choroby powoduje to, że łatwiej się też i szybciej wraca do zdrowia. Ja się śmieję z tego, że to jest absolutnie po moim profilu. <laughs> Bycie klaunem, no w końcu magister z klauna zobowiązuje i czy bycie gwiazdą dobroczynności to jest coś trudnego? Nie, to jest bardzo przyjemna sprawa, a ta nagroda się tak naprawdę należy wszystkim wolontariuszom z Fundacji Dr. Clown i to jest dla was.
A czy popularność w codziennym życiu przeszkadza tobie, czy wręcz pomaga? Jakieś skutki i cienie, blaski i cienie osoby znanej, Gosia.
Wiesz co, cieni jest naprawdę bardzo mało, więcej jest takich przyjemnych sytuacji. Mieszkamy w dużym mieście, Warszawie, gdzie tak naprawdę osoby popularne nie robią wrażenia już na warszawiakach, więc też mam luz na ulicach, więc nikt nie jestem zaczepiana. Wzbudzam raczej pozytywne emocje, więc jak już ktoś mnie zaczepi, to zawsze tak pozytywnie sobie utniemy jakąś miłą pogawędkę. I to jest też bardzo fajne, więc jakby nie mam problemu z popularnością, ani z jakimiś fanami, którzy by za mną biegali. Oczywiście najbardziej taką kłopotliwą sprawą to są paparazzi, no ale to już jest temat na inną rozmowę.
A jak ci się podoba macierzyństwo? Z kim zostało dzieciątko?
No, dobrze mieć super tatę i Zosia ma super tatę, więc została z tatą, a ja za chwilę do nich uciekam.
Czy śledzisz na co dzień informacje, które pojawiają się o tobie w mediach?
Wiesz co, uważam, że czytanie o sobie to jest strasznie nudna sprawa. Jest tyle rzeczy, do które można przeczytać.
A rodzina nie donoszą? Rodzina, znajomi, przyjaciele nie donoszą? Gosia, coś tam o tobie napisali złego.
Wiesz co, jakby ja też, my się chyba tak nie bardzo nie karmimy i wiedzą, że ja do tego mam dystans i całe szczęście nie są na tyle życzliwi, żeby mówić mi o tym, co i gdzie o mnie napisano.
Dobra, Gosia, koniec prywaty. Powiedz mi, co zawodowo u ciebie.
Wiesz co, zawodowo tak, że cały czas I pracujemy nad trzecią serią już Przyjaciółek, więc Matki na plan. I już do obejrzenia na początku marca w Nowej Ramówce Polsatu. Zapraszamy serdecznie. Oczywiście na Wspólnej, no i Teatr Szóste Piętro, do którego wróciłam po małym urlopie macierzyńskim.
Czyli aktualnie możemy przyjść i zobaczyć cię w sztuce, tak? W Teatrze Szóste Piętro.
Tak jest.
Gosiu, bardzo ci dziękuję za rozmowę i za nagrodę.
Ja dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich ambitnych.